Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj będziemy sobie kontynuować grę w Star Wars Jedi: Upadły Zakon. A dzisiaj będziemy dalej badać grobowiec Króla i jesteśmy już niedaleko, więc lecimy. Chyba jego sarkofag jakiś czy coś.
Zauważyłam coś podczas oględzin tego sarkofagu.
O właśnie.
To bardzo dogodne miejsce do pozbywania się kłopotów.
Zwabiłaś mnie tu. Od początku to planowałaś?
Bystrość umysłu godna złomiarza.
Wykryto zagrożenie. No świetnie. Zostałem tylko ja. Szybki jest. Nie! Nie ulegnę ci. Tak, stawiaj opór. Zwycięstwo jest pewne. Marna technika. Dosyć. Nie dajcie mu uciec! Śmierć Jedi!
No nam się szturmowcy lewitowali.
Padawanie, gdzie jest moc?
Wszędzie jest we mnie, otacza mnie.
Dokładnie. Moc cię łączy. Przyjdzie czas, gdy emocje, ból lub wyczerpanie wezmą górę. Będziesz czuł się odcięty, odizolowany. To tylko ułuda. Widzisz swój miecz świetlny? Jest daleko, ale jesteście połączeni mocą. Poczuj otaczającą cię energię i przyzwij swój miecz.
Moc jest w tobie, wokół ciebie, łączy cię z twoją bronią.
Nic nie może cię rozpraszać.
Gadał.
Moc jest ze mną. Łączy nas. Tak, chyba tak.
Oj.
Przeżyłeś.
Popsułem ci plan?
No cóż, na szczęście zawsze mam jakiś plan awaryjny.
Się zamek trolla. Poprawił swoją więź z mocą, dostępne są nowe umiejętności. Teraz mamy spowolnienie, mamy pchnięcie i przyciągnięcie. Fajne drogi się odblokują.
Nie pozwólcie mu nas podejść! Pokonamy cię! Czy on zabije nas wszystkich? Szybko, zdjąć go! Nie chcę tu umierać! Trzymać dystans! Nie dasz rady moim umiejętnościom!
A jakoś udało się uniknąć.
Kolejni.
Właź na górę! Tak! Walcz ze mną! Tak łatwo nie... Przestań uciekać! A! Zablokuj to!
Zabij go.
Przyjąłem.
To ofiara dla pochowanego tu mędrca. Wtedy była uważana za cenną.
Ofiary dla Miktrula. Mędrzec tej epoki domagał się cennych ofiar.
Kolejny z tym!
Zostałem tylko ja? Nie radzisz sobie? Nie zbliżaj się!
No dobra. Chwila. To jest to wejście do grobowca chyba, tak? To jest poziom czwarty.
Niech ktoś inny go atakuje! Zapłacisz za to!
Dobra, wiesz co, pomogę ci. Mam sobie.
Solidne trafienie!
No i... No nie no, co ty robisz? Miałem żebyś to, no. Nie da rady przyjść, nie. A.
Zapalono ją, by oddać cześć pochowanemu tu mędrcowi.
Symbol szacunku. Świeca często zapalona na znak szacunku i czci oddawanej mędrcowi Miktrolowi. Jeszcze drugi Sekrecik.
Szczątki żołnierza Zef, zabitego za kradzież ofiary na cześć mędrca.
Szczątki żołnierza Zeffo. Szczątki żołnierza Zeffo został zabity za kradzież ofiary na część mędrca. Po co one? Serio? Dobra. Dobra. Leżę, muszę tutaj dostać. Idziesz tu?
Nie spudłuję! Dorwę cię! Wytrwam!
Nie tam siedzi.
Brak ci skupienia.
Ło, kurde, ty, to ja tam nie dosięgnę. A, tu bliżej jest.
Tam tu jest przycisk jakiś do przyciągania. Też nie ma, nie ma. To jest ten znicz.
Hej, Bidi, tutaj. Co to, Bidi?
Jest drifter. Nie leżą. Jest jeszcze.
Co to?
To szczątki robotnika Zeffo. Zginął z wycieńczenia.
Ucisk. Szczątki robotnika Zeffo, robotnicy często umierali z przepracowania. No i grobowiec jest zbadany. No. Czemu? Serio. Może stąd się uda? Miejsce. Udało się.
Po prostu musisz wiedzieć, co? Przyjrzyjmy się temu.
Umij. Dobra. Lecimy dalej.
W końcu.
Oto jest. W końcu znalazłem nienaruszone przedstawienie tego świętego artefaktu z Zeffo. Przypatrz się uważnie. To Miktrul w sanktuarium na Bogano. Widać, że coś trzyma w swej dłoni. Wnioskuję po obrazach, że obiekt ten pozwala osobie władającej mocą dostrzec tajemnicę sanktuarium. Oto klucz i przewodnik. To Astrium Zeffo. Tylko kto niszczy jego wyobrażenia? Czemu? Trzeba to będzie zbadać. A jednak wiem, co robić dalej. Znaleźć Astrium, o ile jeszcze istnieje.
Astrium. Słyszałeś o nim? Ja też nie. Ale klucz. Tak, to rozumiem. To wiemy, co mamy znaleźć.
Wiele wpisów. Mistrz Cordova udał się na Zeffo, rodzimy świat starożytnej cywilizacji noszącej tą samą nazwę. To jej przedstawiciele wznieśli sanktuarium na Bogano, w której sędziwy Jedi ukrył holokron. Na Zeffo odkrył grobowiec potężnego mędrca Miktrula, którego badanie ujawniło istnienie Astrium. Zeffo. Narzędzia umożliwiającego dostęp do sanktuarium na Bogano.
Hej, Bidi, tutaj. Co to, Bidi?
Tutaj. Sfera główna Imperium, skrzynki 2 na 2.
Bardzo dobrze, padawanie. Oczyściłeś drogę.
O czym ty mówisz?
Miałam odkryć ten grobowiec. Mam to, czego potrzebowałam. Nie jesteś mi już potrzebny.
Możesz to naprawić? Dzięki. Oby nowe szyfrowanie odcięło ją na dobre.
Dobra, zhakowanie sondy szpiegowskiej.
Procesor sondy szpiegowskiej. Jak to jest hakować inne droidy? No też czułbym się dziwnie hakując innych. Ale cel jest szczytny, prawda?
Sonda szpiegowska BD-1 może kontrolować uszkodzone imperialnej sondy szpiegowskiej.
Odezwijmy się do modliszki. Trilla pewnie wie, gdzie są. Łączność już działa? Bez odzewu. Coś jest nie tak. Musimy wracać. Nikogo nie ma. Myślisz, że to pułapka?
Boczną modliszkę.
Ostatnio ciągle w nie wpadaliśmy. Czekaj. Słyszysz to?
Właśnie. Jest sekrecik ten muszę zabrać jeszcze. Tu już jest w 95%. Tutaj tylko brakuje. Znów wrócę. Że właśnie teraz to zrobię. Się wrócę do windy.
Kto? Mamy intruza! Pilnujcie się! Niech ktoś go załatwi!
Budowa jaskini jeszcze. To jest przejście.
Buntownik! Uchyl się!
Znowu czeka.
Nie możesz mnie trafić?
Puszczę z ciebie całą krew. Przestań uciekać!
Oficer imperialna ukryła tu cenny relikt. Chciała go użyć, by zaskarbić sobie łaskę imperatora, ale przez swój podstęp straciła czujność.
Sekret. Pojemnik wykorzystywany przez imperialną oficer do odkrycia artefaktu, dzięki któremu chciała zyskać względy imperatora. Jej podstęp sprawił, że stała się lekkomyślna.
To może być winda na niższy poziom. Przyda się do powrotu.
Chyba widziałem tu gdzieś Jotaza. Znalazłem cel! Wybije nas wszystkich! Pomocy? Niech mi
Mamy punkt medytacji. Zakończymy sobie ten film, więc trzymajcie się. Cześć.